Synergii Przemiany, przestrzeni, w której Twoja wewnętrzna moc spotyka się z harmonią i działaniem. Ja nazywam się Katarzyna i wspieram kobiety w odważnej przemianie osobistej, duchowej i zawodowej. Zapraszam Cię do wspólnej podróży. Witajcie kochani. Dziś zapraszam Was do zanurzenia się w temat, który wraca do mnie w prywatnych sesjach, w rozmowach z Wami i w moich własnych przemyśleniach. Chodzi tutaj o rozwój zawodowy, a misję duszy. Innymi słowy, jak połączyć karierę z powołaniem, żeby to, co robimy codziennie, niosło jakiś sens, a nie tylko wynik. Jung pisał, że sens daje życiu sens. To niby tautologia, jednak swego rodzaju klucz, bo kiedy znajdujemy sens, zaczynamy oddychać pełniej. I właśnie o tym dzisiaj będzie w tym odcinku. Ten odcinek będzie bez ćwiczeń, bez checklisty, ale za to z czułą, rzeczową opowieścią o tym, jak rozpoznać swoje powołanie i jak stopniowo synchronizować je z pracą, którą się wykonuje. Zacznijmy od bardzo ważnego rozróżnienia. Zawód to zestaw ról i zadań. Profesja to społeczna rama, stanowisko czy nazwa na wizytówce. A czym jest powołanie? Powołanie to wewnętrzny wektor sensu. To kierunek, który czujesz pod skórą, czasem od dziecka, a czasem to powołanie dojrzewa przez lata. Powołanie rzadko jest tytułem, częściej jest jakością, którą wnosisz. Uzdrowienie, porządkowanie, inspirowanie, nauczanie, łączenie ludzi, ochrona tego, co kruche, organizowanie chaosu w strukturę, czy przekładanie złożoności na prostotę. To jest powołanie.